Cześć dziewczyny, dzisiaj trochę spóźniony filmik, dlatego że o ulubieńcach kwietnia, jednak nie miałam wcześniej czasu, a bardzo chciałabym Wam przedstawić niektóre kosmetyki. Pierwszym takim kosmetykiem jest firmy Logona. Jest to olejek do ciała szałwia i morela. Po prostu uwielbiam go. Pojemność mała, bo sto mililitrów, jednak ja używam mm, takie olejki raz w tygodniu. Jest to olejek, jak obiecuje producent, głęboko odżywcza kompozycja z moreli i oliwy z oliwek, szałwi oraz ekstraktu z rozmarynu. Dostarcza skórze nową elastyczność. Aromatyczne oleje i zioła tworzą ochronę dla skóry. Bazylia, bergamotka i ylang oraz wanilia tworzą fascynujący zapach. Yy, po prostu super, natłuszcza, ale nie ma takiego yy, później wrażenia takiej tłustej skóry. Jest poczucie takiego fajne, natłuszcz-, taka fajnie natłuszczona. Yy, zapach jest po prostu śliczny, jest taki bardzo delikatna wanilia, taki jakby olejek do ciasta o, o zapachu waniliowym. I do tego jeszcze opakowanie z pompką, eleganckie, po prostu super kosmetyk. Również z firmy Logona, żel do pryszni, żel pod prysznic z serii Oriental. Jest to, aha, co do ceny tego olejku, to jest koszt około trzydzieści złotych. Natomiast żel pod prysznic koszt około dwadzieścia złotych. I tutaj miłe zaskoczenie co do tego żelu, dlatego że myślałam, że jak każde kosmetyki naturalne nie będzie się mocno pienił, a tutaj fajnie się pieni, zapach po prostu super. No i dlatego chyba niedługo się skuszę na te masło do ciała z tej samej serii. Jest to owoc granatu i sezam, cenny olej sezamowy, ochronny ekstrakt z granatu i zmysłowa kompozycja zapachowa sprawiają, że kąpiel jest prawdziwym orientalnym doznaniem. No super po prostu i po kąpieli nie ma się wrażenia suchej skóry, czyli spokojnie, nawet jak się nie śpieszę z balsamem, fajnie nawilża skórę i ten zapach po prostu super. Kolejna rzecz jest też z firmy Logona, jest to peeling do twarzy. Jest pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. Niestety, jak wyczytałam, jest to już produkt wycofany z produkcji od niedawna i będzie zastąpiony kremowym peelingiem z bioaloesem, więc zobaczymy, może tamten spróbuję, może będzie tak samo dobry jak ten. Jest to peeling do skóry mieszanej, kosztował około dwadzieścia siedem złotych, ale za to duża pojemność i ma się wrażenie, e, ogólnie zapach, jest to jakby taki miętowy, I fajnie takiego odświeżenia. Drobinki nie są ani za mocne, ani za lekkie, po prostu w sam raz do skóry. Nawet taki zapach bardzo miętowy, więc bardzo super się sprawdza do skóry, fajnie oczyszcza. I jak tu piszę, oczyszcza skutecznie skórę z nadmiaru tłuszczu, drobnych zanieczyszczeń, zrogowacenia naskórka, co jest prawdą. Po prostu super. No ale zobaczymy, już nie będzie dostępny. Zobaczymy, co, jaki będzie ten produkt, który go zastąpi. Kolejna rzecz to jest z firmy tym razem Lavera, samopalacz do ciała. Moja przygoda z samopalaczem do ciała zaczęła się od z próbki z firmy, z tej firmy. To był akurat samopalający krem do twarzy. I wszystkich pytałam później w koło, jak, czy jest efekt, bo ja z natury jestem blada. I rzeczywiście wszyscy zauważyli, że moja skóra jest lepiej, jakby nie jest taka blada, żywsza, bardziej taki koloryt cery był bardzo fajny, dlatego jednak koszt tamtego samopalującego kremu do twarzy był około sześćdziesiąt złotych, a to jest tylko do twarzy, dlatego skusiłam się na ten samopalacz. Jest on zarówno do ciała, jak i do twarzy i super się sprawdza, bo dlatego, że jak ja mam cerę mieszaną, skłonną do wyprysków, a w ogóle nie zanieczyszcza dodatkowo z cery. Jest to pojemność około stu pięćdziesięciu mililitrów. Ja go kupiłam po promocji za około czterdzieści pięć złotych, ale wiadomo, samopalacz używamy raz na jakiś czas, więc można spokojnie sobie kupić. Jest to konsystencja mleczka, zapach bardzo ładny, aż tu zaskoczenie, bo tutaj, bo zazwyczaj samopalacze śmierdzą, a ten jest taki specyficzny, ale nie powiedziałabym, że śmierdzący, tylko taki dosyć nawet przyjemny. Co tu piszę na temat tego samopalacza, że no, jest to w stu procentach naturalne substancje samopalające na bazie cukru zawarte w samopalaczu pozwalają na stosowanie go przez osoby najbardziej wrażliwe skórze. Delikatny lotion z olejem jojoba łatwo się rozprowadza na ciele i twarzy. Esencje roślinne i żel z aloesu pochodzące z upraw ekologicznych dostarczają skórze odpowiedniego nawilżania. No i tak dalej, i tak dalej. Co jest fajne, to to, że naprawdę widać efekt. Ja jestem dość yy, blada, jednak może kamerka tego nie uchwyci, że trochę jestem brązowsza, bo zazwyczaj zauważyłam, że mnie jeszcze bardziej wybiela niż yy, jestem. Ale naprawdę jest efekt. Może jest troszkę trudniejszy w aplikacji, dlatego że to jest postać mleczka i trzeba trochę postarać się, aby dokładnie rozsmarować, ale dzięki temu, co nas zmusza jakby do tego, żeby dokładnie rozsmarować. Jest po prostu super.
No i tym razem z kosmetyków może kolorowych to będzie Ingrid Cosmetics cienie. Uh-huh. Takie około dwunastu złotych dałam w drogerii osiedlowej, niezbyt drogie, a byłam zaskoczona jakością tych cieni. Bardzo fajne kolorki. Takie o, brąziki, dwa. Bardzo ładnie wyglądają. Może tutaj prawie. Bardzo fajnie się rozprowadzają, fajnie napigmentowane. Jeszcze tutaj złoty z zielenią. O. I fajne do takiego dziennego makijażu, jak najbardziej super. Jako że byłam zadowolona z tych cieni, to kupiłam jeszcze sobie z tej samej firmy takie, tylko że jest to numerek szesnaście, jednak okazało się, że te dwa cienie są identyczne do tych, co już mam tutaj. Więc jedynie co są nowe, to ten fiolecik. Mi się spodobało to, że jest taki trochę inny kolor niż, niż zazwyczaj są spotykane. O, taki mocna śliwka. Ale też fajny, no tylko że jednak y, niepotrzebnie mam dwa te same. Y, co jeszcze y, ostatnio jeszcze fajne sobie kupiłam, to są właśnie lakiery z firmy Butterfly. Takie dwa kolorki. Jeden, który mam właśnie na paznokciach, to jest numerek sześćdziesiąt pięć. Kosztowały mnie trzy złote. Ja lubię takie małe pojemności jak ma lakier, dlatego że lubię często zmieniać, a jak są, nie wiem, dziesięć mililitrów czy dwanaście, to nawet nie zdążę zużyć, a już się psuje. Kolejny taki czerwień jest numerek sześćdziesiąt osiem. Fajnie trzymają się około trzech dni. Jednak um, używam y, dodatkowo utwardzacza, więc nie wiem jak bez. Nie próbowałam. I jeszcze kupiłam sobie mleczko do opalania z firmy Bielenda. Y, Faktor trzydzieści. No niestety y, z tej serii nie ma y, bikini bioeco, nie ma wyższego faktora. Jednak nie kupiłam sobie z firm takich tych bez chemii, dlatego że są, to jest koszt dość drogi, około sześćdziesiąt złotych. Natomiast jak tu można wyczytać, praktycznie to jest kosmetyk bez chemii, bo nie, nie posiada, jest bez pochodnych ropy naftowej, bez parabenów i P E G, certyfikowane uprawy roślinne.
I co jest fajnie, chroni przed poparzeniem, skutecznym fotostarzeniem, nawilża, poprawia jedność i elastyczność skóry, czyli kosztował mnie około dwudziestu złotych, a nie jest tak mocno yy, chemiczny jak pozostałe produkty. Duża pojemność dwieście mililitrów, co zauważyłam dość krótki okres ważności, bo do dwa tysiące jedenastego listopada, ale jednak trzeba pamiętać, że mleczko do opalania należy zużyć w ciągu jednego roku, czyli sezonu, bo po otwarciu już później nie są tak skuteczne w chronieniu nas przed słońcem następnego roku. Zapach jest po prostu tego mleczka śliczny, taki kakaowy, po prostu super. No ale zobaczymy, jak będzie się sprawdzał, no ale latem, bo na razie słońca zbytnio nie ma. Okej, to chyba wszystko o moich produktach. Aha, jeszcze wspomnę o tej kredeczce z firmy Sante do brwi, która jest super. Fajnie się trzyma cały dzień. Fajna jest ta szczoteczka i bardzo polecam. Okej, więc chyba to wszystko z produktów polecanych przeze mnie. Dziękuję, dziękuję za uwagę, pozdrawiam, pa pa.